Witam Was na moim kanale i to dalszy ciąg pytań od widzów, tylko zrobiłam to osobno w związku z tym, że to jest, wszystko dotyczy WZR, więc postaram się jakby odpowiedzieć na te pytania widzów. I pierwsze pytanie to jest, jakie kraje w czasie WZR będą bezpieczne w Europie? Więc wyciągnę po kolei, tak, bo jakie kraje, to muszę wymienić te kraje, które tam będą bezpieczne. I teraz, czy Czechy będą bezpieczne w czasie WZR? Na początku jakby to można powiedzieć, że te Czechy będą bezpieczne. Tam będzie w miarę tak, że tak nierówno można powiedzieć, że nie będzie to, że cały czas tam będzie bezpiecznie. Przyjdzie taki moment, że tam też się zaczną jakieś działania, jakieś ruchy i jakieś takie sytuacje, że trzeba będzie jak gdyby oddalić się z tego terenu, bo ten teren nie będzie jakby wymarzonym miejscem, aczkolwiek nie będzie tam takiego wielkiego zagrożenia, tylko będzie taka obawa jak gdyby, że tu do tego, na ten teren może się coś pojawić, co będzie rzutowało na ten późniejszy jakby czas, czyli pokaże przyszłość. Ta przeszłość, która jest tutaj w tej dwójce buław, to ona właśnie będzie mówiła nam, czy będzie można się spodziewać jakichkolwiek reakcji ze strony tego państwa R w czasie U. Czyli Czechy nie będą aż tak mocno zagrożeni, to będzie jakaś taka wizja późniejsza niż na terenie Polski, więc ten wyjazd może się okazać, że po jakimś czasie trzeba będzie Czechy też opuścić, bo to się rozwinie na dalsze terytoria. Ale w tym pierwszym takim okresie na pewno nie będzie to jakiś taki, gdzie tam będą toczyć się boje, bo tu nie wyszła żadna karta, która pokazywała, że tam się coś będzie działo, więc tam nie było rycerzy, tam było tylko, że taka lepsza przyszłość jest w tamtym kierunku niż tutaj na naszym terenie. Czy bezpieczne będą Węgry w czasie WZR? No tak, ta pierwsza karta mówi, że tam oni, o, ta jest też szczęśliwa. I dokładnie wychodzi podobna sytuacja jak w Czechach. Na początku będzie tam wszystko fajnie, tam będzie panowało takie szczęśliwe, potem dopiero za jakiś czas będzie tam, bym powiedziała, że Węgry to będą mieli troszkę żal do tego państwa R, bo państwo R to tak jak gdyby ono nie zaatakuje, ono nie ruszy tam. Oni jak gdyby będą w lepszej sytuacji, takiej komunikatywie z tym państwem R, czyli w układzie będą lepszym. Tutaj można powiedzieć, że Nie będzie tu jakiegoś takiego zagrożenia, więc spokojnie będzie można jak gdyby schronić się i być szczęśliwym i cieszyć się jak gdyby tą sytuacją, która będzie na Węgrzech, czyli tu Węgry mogą być dobrym kierunkiem w Europie. Pukam. I teraz weźmiemy Rumunię. W Rumunii to sytuacja się zmieni. Po jakimś czasie tam też nastąpią, najpierw, że to można tam podróżować, że to w miarę będzie tam stabilniej, bo tu mamy cesarza, tu mamy świat, możliwości, ale te koło fortuny pokazuje nam, że to szczęście może się w jakiś tam sposób odwrócić i jeśli chodzi tutaj o tą siódemkę, to ta siódemka mówi o nam, że nie oszukujmy się. To jest jakby taka opcja, gdzie możemy się jak gdyby ukryć, bo ta karta też mówi o ukryciu, znaleźć jakby dobry sposób, żeby tam się jak gdyby zakamuflować i tam bezpiecznie przeczekać tą całą zawieruchę, która nastąpi na świecie. Tutaj też nie ma buław, nie ma ognia, nie ma rycerzy, nie ma praktycznie osób, które by mogły walczyć. Tu jest tylko takie, że trzeba zakombinować, trzeba coś tak sprytniej tam jak gdyby się ulokować i stworzyć dla siebie jakieś takie miejsce, nawet jeżeli to będzie jakby nieuczciwa emigracja. Teraz weźmy kolejne państwo, czyli weźmy Bułgarię. Już mamy dużo ciężej, tam już będzie. No i Bułgaria w sumie jest na takim tym, że tam jest tak w miarę stabilniej i tam możemy jak gdyby się schronić i to będzie jak gdyby taka opieka też dla nas i takie schronienie najbardziej bezpieczne, czyli tam nie będzie aż tak ciężko i tam możemy przeczekać jak gdyby tą zawieruchę WZR, czyli Bułgaria będzie takim w miarę bezpiecznym miejscem. I teraz jeszcze wezmę, czy państwa Chorwacja będzie bezpiecznym miejscem dla nas, ten region właśnie tam, bo już tam nie. W tamtym rejonie to już nie będzie. Nie, nie. Tam nie, bo tam jest tak, że tam nie będzie już tak stabilniej. I tam mogą toczyć się walki. I tam w sumie nie znajdziemy jakiegoś takiego dobrego rozwiązania. Możemy po prostu nie mieć takich możliwości i tak będzie tam też taki żal i taka walka, która będzie prowadziła do tego, że ten teren jak gdyby nie będzie przedstawiał się jako taki stabilny i taki, o którym możemy Zamarzyć, bo nie ma tam widoków takich. My po prostu nie będzie tam jak gdyby taki smutek i tak nie można dostrzec też tam takich możliwości, żeby tam było bezpiecznie, bo ta osoba ma głowę spuszczoną i nie bierze pod uwagę te kielichy, widzi, że są powywracane, czyli że to nie jest bezpieczne miejsce i takie jak trzy kielichy przedstawiają, że to jest radość i takie świętowanie. Tam nie, tam będą walki, tu już jest rycerz buław, który może mówić, że tam będą się toczyły walki, ale nie będzie to miejsce takie mocno, mocno zagrożone, w którym będzie przerażenie. Nie ma tam mieczy. Może być gorąco, niebezpieczniej, ale nie tak, żeby był tam miecz, który jest jak gdyby walką i taką determinacją. I teraz weźmy te państwa skandynawskie, czyli Norwegia. No, Norwegia już nie, tam będzie, no tam już będzie ciężej. Tam właściwie to już będzie tak niebezpiecznie i też tam będzie trudno jak gdyby znaleźć opierunek, opiekę i takie możliwości, żeby tam się jak gdyby zamieszkać i żebyśmy nie byli osaczeni, bo Norwegia też będzie jak gdyby osaczona przez państwo R w czasie W. Teraz weźmy Danię, ten sam król. I tu w Danii już będzie się więcej działo, więc tam nie, tam jest po prostu, że my będziemy, to się tam rozprzestrzeni i tam tak naprawdę to będzie jakby dużo zmian, dużo będzie takich lęków i takiego przerażenia i tutaj raczej unikać tego terenu, jeżeli to jest W, to tam będzie też się toczyło i tam będzie też zmiana jak gdyby kierunku, to się rozprzestrzeni bardziej na świat, bym powiedziała. I teraz Szwecja, WZRO. Czy to będzie? No tam będą walczyć i to jest podobnie jak w Norwegii, też tam będzie to tak i tu można powiedzieć, że tam schronienie będzie w sensie takim, że jak ktoś tam mieszka, czy jak gdzie to oni jednak będą mieli na tyle silną pozycję i tą władzę swoją jakby utrzymają i to miejsce, tu będzie walka, ale ona nie będzie taka mocno niebezpieczna, tylko tam osiągną jak gdyby zwycięstwo, bo będą mieli na tyle siły, żeby to przezwyciężyć i odnieść jak gdyby sukces. Bardziej będzie tam jak gdyby bezpieczniej w sensie takiej władzy i takiego panowania nad tą sytuacją WZR. Teraz weźmy Niemcy. O, tam będzie O, kolejni też, o Niemcy to się zamkną. No tam będzie walka, ale oni to nie wpuszczą nikogo. Oni będą sami dla siebie, więc oni będą myśleć tylko o sobie i nikogo, od wszystkich się będą odcinać, nikogo nie będą wpuszczać i będą tam próbowali ugrać coś i wykorzystać wszystkie swoje możliwości. Nie będzie tam jakiejś takiej opieki, więc będą tam toczyć się walki. Nie jest to miejsce, do którego będzie można się schronić i żeby bezpieczną przystań znaleźć, bo oni będą tylko o sobie myśleć, nikogo nie wpuszczą, jak już będzie się coś działo. I teraz, czy w Anglii będzie bezpiecznie? No, będzie czekać. No, w Anglii to będzie bezpiecznie. Oni tam specjalnie nie, oni będą wyczekiwać i będą tak odkładać, żeby jak najdalej będą próbowali, jak gdyby to wszystko tak w rzeczywistości, to nie będą tam się toczyć walki. To może być bardziej dyplomatyczne i takie sąsiedzkie pomoce i też takie jak gdyby odkładanie, przeciąganie, żeby tylko do nich nie dotarło nic i nikt i tak użalać się tylko będą, że to jest nieciekawa sytuacja, ale tak naprawdę to nie ma takiej opcji, żeby oni po prostu dostrzegli, że to zbliża się już do nich i tak będą wyczekiwać, w którym momencie tam się to zawali w tej środkowej części i żeby tylko do ich wysp nie dotarło. I teraz weźmy Francję, to już z tych takich europejskich państw, jaka będzie, jakie kraje będą bezpieczne w Europie z R. Francja. Francji nie będzie tak właściwie, tam nie wiem czy będzie, tam nie będzie bezpieczniej, tam się będzie też działo i oni też tak naprawdę to będą jak gdyby chronić siebie. I tutaj to można odpocząć, bo to jest odpoczynek, czyli sprawiedliwie to Francja będzie takim marzeniem wielu osób, żeby tam się znaleźć i poczuć się jak gdyby bezpieczniej i tak zobaczyć, że tam jest tak naprawdę marzenie, które każdy będzie chciał jak gdyby znaleźć się w tym miejscu, ale też to może być taka iluzja, bo tam też nie będzie lekko w czasie tej WZR, ale będzie w miarę bezpieczniej. I teraz weźmy Włochy w czasie WZR. Królowa kielichów, czy będzie bezpieczniej, tak. No tu będzie w miarę stabilniej. No tam się będzie działo.
I te buławy to mówią, że tam się będzie działo, dużo się będzie działo i to miejsce, ale te miejsce będzie bezpieczne i w tą podróż można się udać i zobaczyć jak gdyby nowe możliwości, aczkolwiek świat nie mówi, czy to będzie końcowy przystanek dla nas, te Włochy, ale tam będzie w miarę stabilniej i tam będzie jak gdyby takie wieści, które będą docierały do nas, że tam jest w miarę stabilniej i tam tak naprawdę to później troszeczkę zmieni się sytuacja, więc tam można wyruszyć w podróż do Włoch i znaleźć tam jak gdyby bezpieczną przystań. Jeszcze Hiszpanię wezmę, bo to w sumie już były te myślę, że już państwa te wymieniłam w miarę. I w czasie WZR, Hiszpania, no Hiszpania to będzie, no to będzie bezpieczne miejsce. I tu można powiedzieć, że tam znajdziemy taką całkowitą jak gdyby, ale też zamknięte to tak będzie, jak gdyby Hiszpania może też się zamknąć na inne jak gdyby przyjazdy i układy i takie różne partnerskie, czyli skupią się bardziej na swoim tym rejonie i może tak być, że jak się później, jak się rozpoczną te, to oni nie będą wpuszczać, bo będą pilnować jakby siebie. Drugie pytanie od widza, czy polscy sąsiedzi poza R pomogą Polakom tak jak my państwu U? Karta to już ona mówi, że to nie oszukujmy się, to nie będzie taka pomoc, jak my państwu U pomogliśmy, nie oszukujmy się. Oni tak naprawdę to będą myśleć tylko o sobie i nie bardzo będą chcieli ruszać się, żeby pomóc nam. Już to się będzie dużo działo. Będą różne informacje do nas dochodziły, różne wieści, komunikaty, ale tak naprawdę to tak będą odwlekać, żeby nam cokolwiek pomóc, żeby to jakoś tak było. Więc będzie w nich też taki trochę strach i też będą oszukiwać nas, że nam pomagają, a tak naprawdę to nie będą nam tak pomagać, jak myśmy pomagali państwu U. Nie ma co się oszukiwać i nie okłamujmy się, że to tak będzie. Nie będzie tak. Jak bardzo dotknie to stolicę Warszawę w czasie WZR. Nie będą ograniczenia. Mocno to dotknie. Będziemy tylko... Oj, wspomnienia tylko zostaną. Szczęśliwy okres się skończy. Tylko wspomnienia będą, które zostanie w nas taki żal i taka emocjonalna strata i taka strata w tym, co było wcześniej, więc nie tak jakby okupowane to będzie, nie będzie można ruchu zrobić, będziemy osaczona będzie jakby ze wszystkich stron i będzie musiała jakby walczyć i to tak ostro, żeby z tej niewoli się wydobyć. Będziemy tylko mogli pomarzyć o tym, co było przed, bo to tylko będzie wspomnieniem. Teraz, czy wsie będą bardziej bezpieczne od miast? To jest kolejne pytanie. No, można powiedzieć, że tam będzie, wieś będzie właściwie odwracała głowę od tego, co się dzieje i będzie jak gdyby odcinała się od tych działań i tak naprawdę to ona będzie jak gdyby odcięta od tych działań i będzie musiała się jakby chronić sama i tak rzeczywistość będzie inna, ale marzenia będą takie, że wieś będzie jak gdyby w iluzji żyła, że to będzie u nich jak gdyby lepiej i że są bardziej chronieni. No nie, nie będą bardziej chronieni, tam też będą walki i tylko tyle, że one będą jakby odłożone, że może później do nich dotrą jakiekolwiek te bardziej będą wyczekiwać niż walczyć i niż się jak gdyby będą się chronić bardziej sami, będą mieli większe możliwości, no i będą wyczekiwać na koniec jakby tej WZR. Czyli wszyscy będą na peryferię uciekać i miast, i wsi, żeby się chronić. Czy Polska utraci trwale jakieś terytorium po WZR? Wyciągnę tak, no tak, zmiany będą. I to takie nowe zmiany, można powiedzieć, że pewne terytoria utracimy, jak gdyby zostaniemy odcięci, jak gdyby z tych czasie tych walk utracimy pewne terytoria, które zostaną jak gdyby nam zburzone. Może nie tyle, że zabrane, ale zmiana na pewno będzie i to tak nie w krótkim czasie. I czyli zostaniemy jakby odcięci od tych terytoriów, które są teraz. Jedynie tylko mogę dociągnąć kartę, czy to terytoria będą jakby wschodnie, nie granicy? No tak, czyli wschodnia granica jak gdyby się przed nami, będziemy mieli tam zmiany w tym rejonie i tutaj nastąpi jak gdyby takie przesunięcie i taka zabranie jakby tych wschodnich części Polski. Zachodnia część Polski zostanie przy tych samych granicach. Tak, zachodnia część jest bezpieczna, aczkolwiek no tu bym powiedziała, że też będą zmiany, ale to takie zmiany, o które tak jak my byśmy będziemy wiedzieli, że tu na pewno na zachodzie będą zmiany granicy, ale czy na trwałe? Nie na trwałe, bo słońce to nie jest, to jest takie krótkotrwałe zmiany na zachodzie będą. Trwałe będą na wschodzie, a na zachodzie nie. Krótko to będzie trwało i to tak można powiedzieć, że Zniknie to bardzo szybko, ta zmiana. To nie będzie trwała zmiana, bo słońce to jest taki krótkotrwały okres. To słońce to romanse. Lew jest, słońce to jest okres lwa, więc to jest końcówka lipca i sierpień, okres letni, to jest taki czas flirtów i romansów, czyli krótkotrwałe rzeczy. Co stanie się z polskimi pieniędzmi w czasie WZR? Oj, to tutaj to tak w pierwszym momencie to tak będzie, to tak mocno będziemy się skupiać na tych swoich pieniądzach. Ale potem to się tak zrobi, że coś będzie nowego. Jakieś plany będą, żeby dokonać jakichś zmian i też będzie to związane z tym, że będą walki, będzie konkurencja, wszyscy będą jak gdyby chronić się i dostrzegać, bronić swoich jakby wartości, swoich pieniędzy, swojego dobytku, swojego majątku. Na ten moment to czwórka jest stabilna dla pieniędzy, ale czwórka też jest jak gdyby taka chciwa i taka podstępna i taka doszukująca się jak gdyby, że wszyscy chcą nas oskubać, okraść, zabrać nam te pieniądze. Tak będziemy się zamykać na jakiekolwiek możliwości. Każdy będzie w jakiś tam sposób chronił swoje, miał swoje plany na to, jak przetrzymać tą złotówkę w czasie walk i też będziemy jak gdyby konkurować z innymi walutami. Czyli będzie to taka zacięta walka, która będzie jak gdyby w tym samym sposobem uchronienia jakby tej złotówki dla każdego państwa będzie ten sam cel, żeby jego waluta jak gdyby utrzymała się w czasie WZR. I teraz ostatnie pytanie od widza, które będzie mówiło, czy Karol Nawrocki stanie na wysokości zadania w czasie WZR? No, sama jestem ciekawa. Ja taki rozłożę, czy stanie na wysokości zadania. No tak, as buław to on pokazuje nam całą energię włoży jak gdyby. Co będzie stało na przeszkodzie? O, i tu będzie on jak gdyby mocno walczył i będzie zdeterminowany i też poraniony w tej walce i w tym, co się będzie działo. Ja dociągnę jeszcze tu kartę, czyli będzie walczył, bo tu jest królowa mieczy, czyli królowa mieczy stoi na wysokości zadania. Królowa mieczy ustanawia też jakieś swoje takie zasady, swoje prawo i swoje taką determinację, żeby na swoich zasadach zaopiekować się tym państwem, jak ona to widzi. Czyli to jest działanie takie na rozum, żeby to wziąć, żeby to po prostu stworzyć coś nowego, które będzie służyło jak gdyby w tym czasie, kiedy jest WZR. Czyli nie odjedzie, tylko będzie walczył razem ze wszystkimi, zostanie jakby na swoim miejscu, ale taka przeszkoda będzie, że to wszystko się tak naprawdę zawali i tutaj jakie jego będą, czyli będziemy jak gdyby osaczeni, zniewoleni, będziemy musieli walczyć, bo zmieni się sytuacja. Czyli tu będzie efekt taki, że działanie będzie takie, równe możliwości będą, czyli nie będzie jakichś specjalnych ruchów, tylko to będzie tak w umiarze jego zadanie, to będzie na tym polegało, że wiele przeszkód będzie i wiele będzie trzeba odbudować, zmienić i teraz tylko w zależności od tego, jaki efekt będzie, czyli będzie jak gdyby próbował ze wszystkich sił robić wszystko, żeby było to jak najkorzystniejsze i mimo tych przeszkód, mimo tego, że nie będzie miał za dużo ruchów, to i tak będzie jak gdyby stał na wysokości zadania, czyli będzie walczył do końca z całą determinacją i stanie tak jakby na wysokości zadania i efekt będzie tego, że to się w jakiś tam sposób ustabilizuje, bo rycerz Pentakli to on stoi, on się nie przesuwa się, czyli zostanie, nie wyjedzie, zostanie w tym miejscu i będzie spełniał swoje obowiązki mimo tych przeszkód i tego wszystkiego i efekt będzie taki, że będzie robił wszystko, żeby jak najwięcej wykorzystać wszystkich możliwości, które są w asie mieczy, czyli będzie działał, będzie stał, nie wyjedzie z kraju, zostanie i będzie spełniał to, co ma do spełnienia prezydent w czasie WZR. Tyle w sprawie tych pytań od widzów i żegnam Was cieplutko i zapraszam do oglądania mojego kanału. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze, za łapki w górę, za subskrypcje i za to, że mnie oglądacie i za miłe słowa, które otrzymuję od Was. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Do miłego zobaczenia w kolejnym programie. Cykl to jest Przodkowie z zaświatów, co mają nam do powiedzenia. Do zobaczenia.